Witajcie sympatycy płynnej i spokojnej komunikacji na kanale Nowa Mowa. Ja jestem Dawid. Zacznę od cytatu z okładki książki Samouzdrowienie jąkania i lęku. Jeśli mogę powiedzieć jedno słowo gdziekolwiek i kiedykolwiek, mogę powiedzieć każde słowo gdziekolwiek i kiedykolwiek. Tak otwiera autor swoją książkę Lee G. Lovett, twierdząc, że jeśli osoba jąkająca jest w stanie powiedzieć dane słowo płynnie, to znaczy, że może powiedzieć je wszędzie płynnie i sama o tym ma zdecydować. Czy tak jest? Czy tak jest naprawdę, że wystarczy, że przekona się, że może dane słowo powiedzieć? I tutaj na wstępie niestety już jest pułapka, bo chodzi o słowa. Wielu logopedów właśnie z tym ma problem, bo słyszy od swoich klientów, pacjentów, podopiecznych, że ktoś ma problem z jakimś słowem. I tak zaczyna się często diagnoza. Z jakim słowem masz problem? No na przykład ze słowem Coca-Cola. Trzy litery K, na każdym K następuje zająknięcie i blok. Więc zaczyna się działanie treningowe, ćwiczeniowe, logopedyczne, żeby wypowiedzieć słowo Coca-Cola. Według autora, skoro udałoby się to zrobić w gabinecie płynnie, znaczyłoby to, że osoba wszędzie jest w stanie powiedzieć to płynnie i bez jąkania. Niestety, i tu wam powiem z autopsji, ten mechanizm nie działa. Nie o to chodzi, bo nie chodzi o słowa. Osoby z blokami mowy, osoby z jąkaniem, czyli całym zespołem emocjonalnym, emocjonalnych bloków mowy, wiedzą dobrze, że chodzi o sytuację, chodzi o emocje, chodzi o osoby. I to samo słowo może być bardzo łatwe w jednej sytuacji do powiedzenia, a niewykonalne i nie do wypowiedzenia w innej. Więc jeśli nawet ktoś się przekona, że powie dzień dobry w domu, w pokoju do swojego misia, dzień dobry misiu, to wcale nie powie go sąsiadowi.
to wcale nie powie tego słowa sąsiadowi, czy koledze lub nauczycielowi. Tak to nie działa, więc ta teoria, to zdanie niestety obalone. Ale autor proponuje odnośnie samouzdrowienia i samoterapii kilka cennych rad, twelve crutches nazywa to. I pierwszą taką radą jest skip first letter or syllable. Omijaj pierwsze litery i sylaby. No wiadomo, z tym jest najtrudniej. Najtrudniej jest zacząć. Wiele osób jąkających boi się rozpocząć. Więc prosta rada. Nie rozpoczynaj od tej. Omijaj. Zamiast dzień dobry, powiedz dobry. Zamiast dziękuję, powiedz kuję. Ważne, żebyś w ogóle powiedział. No świetna rada. Tak. No ciekawe, czy zawsze zadziałałaby. Słowo dzień dobry i słowo dobry to są dwa inne słowa, chociaż czasem w skrócie ludzie mówią dobry. Ale nie zawsze. Na przykład kubek i ubek to będą dwa różne słowa. Użyj synonimów lub podobnych słów lub fraz, pisze autor. No to znacie oczywiście statki kamuflażu. Jeśli nie możesz powiedzieć dzień dobry, powiedz cześć. Wtedy sam się będziesz leczył z jąkania. Insert alternate words. No, użyj alternatywnych słów. No to jest to sama sprawa właściwie. Innych znaczących to samo, albo zupełnie zmień. Jeszcze jest kilka. Na przykład całkowicie zmień frazę do powiedzenia, albo moduluj swój głos. Albo licz na przykład od tysiąca do jednego w czasie przerwy. No piękne rady samouzdrowienia. Pewnie część już znacie, bo nawet nikt nie musiał wam mówić tych rad, a sami sprawdziliście, sami doszliście do tego, żeby sobie pomóc. No i część oczywiście działa tych rad, część nie działa. To jest trochę takie uśpienie, takie może mi wyszło, też autor do tego nawiązuje, żeby jednak powiedzieć to choćby inaczej, ale powiedzieć, żeby nie bać się mówić. Tak, częściowo jest to prawda, nie bać się mówić i cokolwiek powiedzieć. No ale osoby z blokami mowy, osoby z jąkaniem wcale nie są zadowolone z powiedzenia czegokolwiek, tylko chcą powiedzieć to, o czym myślą, to, co chcieli powiedzieć.
Bo to nie jest tak, że one nie potrafią powiedzieć tego albo nie znają, tylko nie są w stanie powiedzieć właśnie w tej konkretnej sytuacji. Więc takie metody, gdzie self-cures, popularne na całym świecie, one są do właściwie takie usypiające metody. Troszkę przeczytam, troszkę lepiej się będę czuł, może stwierdzę, że dobrze robiłem, że zamieniałem te słowa, ale to nic, że nie mówiłem tego, co chcę. Tak usypiają, no nie tędy droga. Bardzo trudno jest pokonać samemu swoje bloki mowy i jąkanie. Trzeba znać naprawdę wiele instrukcji i być właściwie... Trzeba znać wiele instrukcji i uczestniczyć w pewnym programie treningowym. Trzeba nauczyć się nie tylko techniki, ale też samodyscypliny, wytrwałości. Przy okazji uczyć się od innych odwagi, pewności siebie, budować tą pewność siebie. Więc w tym kierunku napiszcie, co myślicie o tych metodach samopomocy. Oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału, to możecie kliknąć ten przycisk na dole. Oraz zapraszam Was na kanały na TikTok, tam też nagrywam krótkie filmiki, komentując różne przypadki bloków mowy i jąkania. I również na Spotify, jeśli na przykład jedziecie samochodem, można poszukać w podcastach i posłuchać ciekawych rzeczy o mowie. Cześć.